Okej, cześć i cześć, witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w Don't Starve. Jesteśmy w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy i teraz tak, zastosujemy sobie tą pułapkę, tak jak mówiłem, tylko musimy znaleźć jakieś nasiona. Zresztą te ptaki różnie tak siadają. Ciekawi mnie, czy siadają w tym samym miejscu, czy one tak losowo. Zresztą. Dobra, na razie podróżujmy. Mniej więcej sobie spojrzyjmy na mapę, jeszcze tylko zapamiętajmy, w którym miejscu to jesteśmy, żeby później... Okej, to chyba widzę, jest nawet oznaczone nasze ognisko. Co to chyba trafienie z powrotem nie będzie jakimś problemem. Tu był ten kamień. Aha, czyli generalnie wszystko tu się zaznacza na tej mapie, cokolwiek, jakieś tam krzaki, nie krzaki, drzewa, nie drzewa, oj. Dobra. W takim razie ruszamy. Musimy znaleźć coś do jedzenia, ponieważ... Dobra, spróbujemy zostawić tu pułapkę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, gram jeszcze, nagrywam to jeszcze przed publikacją pierwszego odcinka, więc nadal będę po prostu eksperymentował. Trap. Okay, mamy pułapkę. Ustawimy tu ją. Pytanie, czy pod tą pułapkę? A jednak można stawiać tutaj przynętę do tej pułapki. Zatem tak jak myślałem. Dobra, wrócimy tu za jakiś czas i zobaczymy, co tu się tam stało. Weźmiemy sobie może trochę drewna na noc, tylko gdzie mamy... Chyba toporka nie mamy, musimy zrobić go ponownie, bo nam się chyba ostatni zepsuł. Zetniemy sobie trochę drewna, aby mieć już na przyszłość. No nie wiem, do czego służą szyszki konkretnie. Dobra, złapaliśmy ptaka.
Pułapka nie zadziałała najwyraźniej. Czyli nie wiem, czy coś źle zrobiłem, czy pułapka się nie uaktywniła. Nie mam pojęcia. Zobaczymy za jakiś czas. Przyjdziemy tam jeszcze raz później. Na razie myślę, będziemy jeść jakieś tam inne rzeczy, które mamy. Zresztą chyba nie mamy aż tego nawet dużo specjalnie. Doszliśmy do jakiegoś cmentarza, na którym jest napisane moje imię, na nagrobku jakimś. Examine grave. Może być tam dużo rzeczy ciekawych. Z tym, że nie mamy łopaty. Potrzebujemy chyba kamienia, żeby stworzyć maszynę. To mamy jakieś takie dziwne rzeczy, ale będziemy sobie zbierać te flinty. Czyli to jest krzemień, tak jak... <coughs> Przepraszam. Tak jak mi się wydawało wcześniej. Dobra, mamy chyba 4 kamienie, tak? Zatem możemy zbudować w końcu tą maszynę. Maszynę zbudujemy sobie przy naszym mieszkanku. Mam pytanie, czy można tu jeść te nasiona, które się zbiera? Chyba tak. Okej, ognisko wygasa. Zastanawiam się, czy można je jeszcze tam w przyszłości dopalić. I teraz tak, co ja chciałem zrobić? Zbudować tą maszynę, która nie wiem do czego konkretnie służy, ale okej. Wygląda na to, że po prostu budując tą maszynę udaje nam się jakby wymyśleć inne rzeczy. Widzę, że ognisko zgasło, dodamy sobie ok. Zrobiło się ciemno. Pojawiły nam się zupełnie nowe okienka, które trzeba by poznać. Możemy tu tworzyć jedzenie. O, plecak. Możemy dzięki temu nosić więcej rzeczy. To ciekawe. Kompas, który wskazuje północ. Aha, Bird Trap, czyli pomoże nam złapać latające bestie, czy tam zwierzęta. Czyli ta pułapka, którą postawiłem, to chyba na... Wydaje mi się, że jednak nie jest na ptaki. To wydaje mi się, że to jest na jakieś zwierzęta lądowe. Czyli możemy zabrać te rzeczy.
Rzucimy się, nie wiem, może jakąś żabę złapiemy i coś. Coś w tym stylu. Jakiegoś szczura ewentualnie jak znajdziemy. Jest tu jakiś szkielet. Pick up blow dart. Okej. Jeśli mamy jakąś broń, za pomocą której możemy zabić ptaka, który się rozpłynął i zostawił... Zostawił tylko po sobie pióro. Wow, wow, wow. Niechcący zminimalizowałem grę. Musimy dodać więcej drewna. No, musimy trochę tych nasion zjeść, ponieważ niedługo umrzemy z głodu. Okej, co my tu mamy? Możemy zrobić pochodnie. Z survivalu możemy zrobić ten plecak. Healing salve. Nie wiem, co to jest salve, ale w każdym razie coś do leczenia to będzie. Znowu zarzucimy trochę drewna. Structures. Hay wall. Czyli zapewne ściana. Sign to jest znak, chest to skrzynia, wood wall, no to oczywiście drewniana ściana, czyli możemy zrobić z siana, czy tam czegoś takiego, kamienna. Pig house, jakiś domek dla świń. Zobaczymy w przyszłości, do czego to służy. Możemy zrobić linę. Generalnie będziemy musieli pozbierać tych pierdół wszystkich, aby móc w przyszłości to wszystko budować. Ok, to już wiemy, do czego służy nasz Science Machine. Ok, zrobił się dzień. Kurczę, nie wiem, od czego zacząć. Pochodnie nie potrzebujemy. Dobra, najpierw zbierzmy sobie surowce, a później będziemy sobie kombinować co i jak. Poza tym przydałoby się jeszcze póki co pojeść trochę tych marchewek.
Ponieważ boję się trochę, że nasza postać w końcu umrze z głodu. Z tego co widziałem też na jakimś gameplayu, to z tych uli można później chyba miód wydobywać. Przynajmniej tak mi się wydawało, tylko nie wiem, w jaki to sposób można zrobić. No cóż, będziemy robić to wszystko metodą prób i błędów. Dobra, to już wiem, jakie zwierzątka można łapać. Między innymi. Tu był królik. Dobra. To co mamy? Postawimy pułapkę. Musimy znaleźć jakieś nasiona. Króliki stawiam, że lubią nasiona. O, tu jest rabbit hole, czyli postawimy przy rabbit hole, bo będzie bliżej. Prawdopodobnie te króliki będą tam wyskakiwać. Tak przynajmniej na chłopski rozum można to wywnioskować. Dobra, nie będzie tutaj. A jak widać, króliki przede mną uciekają. Króliki lubią marchewki. No to tylko czekam, aż wyjdzie. I sobie tą marchewkę spróbuję złapać. A my przez ten czas będziemy szukać pożywienia jakiegoś. I zbierać to wszystko. Okej, kurczę, dosyć ciężko tu jest. Dzień czwarty. Dosyć szybko tu też dni mijają. No od razu to, co będziemy mieli, to sobie zjemy. Ponieważ nasza postać bardzo szybko jakoś głoduje. I cały czas będziemy zbierać te krzaki i te inne pierdoły. Może jak jakiś kamień natrafimy, to też go rozłupiemy. Żeby mieć więcej tego kamienia i surowców z niego. Na razie bawimy się w zbieractwo, więc przydałoby się trochę jeszcze drewna skosić na noc, ale z tego co widzę, to starcza mniej więcej tak za 3. Okej. Ale mnie całkiem mi się spodobała ta gra, muszę powiedzieć. Myślałem, że będzie gorsza, ale póki co jest ciekawie, szczególnie, że z tego co widziałem, to może się nawet fajnie rozkręcać, tam później są inne te tereny i tak dalej.
Okej, tu znowu doszliśmy do tego piedestału ze świniami. Wydaje mi się, że już tu byliśmy. Tu jest jakiś szkielet, to tu czasem nie jest. No właśnie, to jest nasze ognisko. Pójdziemy sobie jeszcze tutaj, tak na te tereny. Zobaczymy, co w tym miejscu jest. Widzę, tu chyba są świetliki. Z tego, co niestety zdążyłem zauważyć, to jak się już ściemni i nie będziemy mieli ognia, to automatycznie giniemy. Dobra, mam jeszcze tutaj kamień. Więc sobie zbierzemy to, co tutaj jest. I udamy się prosto pod ognisko, bo trochę się boję tego, co zaraz może nastąpić. Mamy jedną marchewkę. Okej, gdzie jest nasze ognisko? W prawo. Wrzucimy ognia. I teraz możemy sobie trochę więcej rzeczy zrobić. Plecak na pewno. Nasza postać zgłodniała, czyli musimy mu dać trochę tych jagód i tych marchewek. A, teraz pytanie. Ponieważ podstawowa farma, musimy wziąć jakiś nawóz, tak? Jak nie mam, log. To, czyli drewno, tak? A log? Nie, to... Albo to jest drewno? Tak. Potrzebuję trochę drewna. Skąd to wziąć? Okej, widzę, że mamy plecak. Pytanie, do czego służy lina?
Dobra, będziemy mieli trochę tej więcej liny. Nie wiem, w jakim celu będziemy jej używać. No, jak nastanie dzień, to spróbuję po prostu wskoczyć tam do tego grobu, który gdzieś tam napotkaliśmy w tym miejscu. Z tego, co nasza postać mówiła, no to mogłoby tam wskoczyć, ale nie wiem, czy lina akurat do tego posłuży. No to możemy tylko zbudować ścianę. Bo mamy deski. Dobra, może jakieś narzędzia, bo generalnie tu chodzi o narzędzia. Okej, zrobimy sobie łopatę, to będzie też na przyszłość. Do alchemii potrzebujemy drewno, już tak widzę pocięte. <coughs> Plus jakieś takie ładne kamyczki obrobione, plus złoto. Czyli generalnie sporo rzeczy, których nadal nie wiem, jak pozyskać. Z tego, co też wyczytałem i zdążyłem zauważyć nawet teraz, nasza postać z czasem ma jakąś brodę. Chyba im więcej czasu przeżyjemy, tym dłuższa ta broda jest. Powiedzcie mi przy okazji, czy mogę tu przeżyć nieskończoność? Czy jest jakiś ograniczony limit? Na przykład, nie wiem, jak jest dzień któryś tam, nie wiem, 30, to jest coraz trudniej i tak dalej. Czy nie wiem, pojawiają się jakieś potwory, czy coś się dzieje na tej mapie? Czy w kółko jest to samo? Ja muszę po prostu eksplorować ten świat, aby poznać i odkrywać nowe rzeczy. Dobra, weźmiemy sobie tym razem... O, rozwalił nam się kilof, ale nic nie szkodzi. Dobra. Zaraz wejdziemy sobie do tego grobu, zobaczymy, czy tam się w ogóle da się wejść. Bo to mnie najbardziej ciekawi w tym momencie. A, tu możemy wskoczyć w dziurę po robakach. Nie wiem, czy to nas gdzieś nie przeniesie, wolę na razie nie ryzykować. Może w następnym odcinku tym się zainteresujemy. A teraz chodzi mi o ten grób.
Jakiś robot. Okej. Gnom. Niebieski kryształ. Klejnot w sumie. A jakiś tam wires to są przewody. W tym grobie. Guziki. To wygląda jak na jakiś naszyjnik. I chyba ostatni grób. Czerwony klejnot. Pokopaliśmy sobie groby. O, jeszcze jest jeden. W którym również mamy guziki. Możliwe, że guziki posłużą, nie wiem, do jakichś... O, jeszcze jest tu więcej tych grobów. Do jakichś ubrań. Gdy będziemy może tworzyć jakieś takie lepsze jakości. Tak przynajmniej mi się wydaje, nie wiem. To się jeszcze okaże. Znowu ten dziwny naszyjnik. Znowu gnom. I tu jakieś rupiecie. No i okej. Wydaje mi się, że jest całkiem spoko. Ale nasza postać jest w cholerę głodna. Zatem zajmiemy się tym razem pożywieniem, a nie pierdołami. Bo jak tak dalej pójdzie, to umrzemy z głodu. A tak nie może być. Tam gdzieś postawiliśmy pułapkę. Tam, dobra. Cholera, jest strasznie daleko. Dobra, mamy tu jagody po drodze. Dobra, wydaje mi się, że w tym miejscu sobie zakończymy odcinek. Ja nie będę nagrywał przez ten czas jeszcze nic, więc dajcie mi po pierwszym odcinku znać, kurczę, do czego to wszystko służy. Bo widzę, że tu mi ubywa coś z inteligencją. Boję się, że jak to dojdzie do, nie wiem, do końca, do zera, to mi się coś stanie. Tak się obawiam i pewnie coś będzie nieciekawego. Zatem w sumie jeszcze może znajdę co nieco na ten temat, bo... O, dobra, znaleźliśmy...
Dobra, zjedliśmy sobie. Dojdziemy do ogniska i sobie w tamtym miejscu zakończymy odcinek. Ja sobie poczytam jeszcze może co nieco o tej inteligencji, o co z tym chodzi, z tym mózgiem. I w następnym odcinku będziemy bardziej ogarniać. Tu mam jeszcze jakieś krzaki z blueberry. I tu też. Dobra, to już wiem, jak łapać te króliki. To będzie przydatne na pewno. A inteligencja nam zdecydowanie ubywa. Więc możliwe, że musimy coś wynaleźć. O, już widać, jakieś dziwne potwory chodzą. Wow, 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 szybko trzeba dojść do ogniska, bo może się zrobić nieciekawie. Tam taki dziwny cień. Spalimy sobie. I okej, do usłyszenia przy następnej okazji. Trzymajcie się, mówi dla was oczywiście Kerlik. Na razie, do usłyszenia. Cześć!